Witajcie w dzisiejszym filmie. Dawno też filmu nie było, a to też było spowodowane tym, że dokończyłem tutaj klatkę i też, tak jak mówiłem w filmie którymś tam dawniej, że jak nie będzie nic ciekawego, to nie będę po prostu nagrywał, żeby tak nie zaśmiecać też kanału. To by było bez sensu według mnie. W poprzednim filmie bodajże pokazywałem, jak jeszcze podłoga dopiero była, lub tutaj jeszcze tutaj były te ścianki chyba. To wtedy był ostatni film. No trochę się zmieniło. Tutaj już klatkę przygotowuję. Drzwiczki już są zrobione. Zrobiłem w ten sposób. Jeszcze tutaj będę chciał przez środek przepuścić taką coś tego typu listwę, że po prostu ta siatka tak tutaj do środka nie, no, żeby ta siatka się tak nie wyginała. Chociaż i tak jest w miarę sztywna. No, trochę nią rzuca jeszcze, ale tak jak mówię, jak będzie trzeba, to jeszcze poprowadzę tą listewkę. Tutaj takie prowizoryczne zamykanie na razie. O, na taki klocek. No. Tu jest taki ogranicznik. <clears throat> Tutaj trochę brakło deski, ale znaczy deskę miałem, tylko niezbyt miałem jak to wyciąć. No a wiadomo, brzeszczotem tak średnio się to wycina, więc jak będę miał czym dociąć, to wtedy dotnę. Tutaj już jest słoma wyłożona, bo niedługo będę tą samiczkę tam, co jest w tej pierwszej klatce z tymi młodymi, tutaj ją przerzucał, bo już niedługo młode będą miały, nie, teraz już mają 3 tygodnie, więc jeszcze tak z tydzień poczekam, aż wyjdą wszystkie z gniazda i nie będą tam siedziały cały czas, bo jeszcze tam młode trochę przesiadują w gnieździe, na noc się chowają, więc poczekam jeszcze trochę, nie będę im zabierał tego gniazda. Na razie jeszcze są małe, to mieszczą się tam w tamtej klatce, ale no wiadomo, jak młode będą rosły, to miejsca będzie potrzeba, więc dlatego powstała ta klatka. No, tył klatki zrobiony jest ze starych drzwi jakichś. To są jakieś takie drzwi typu takie, no, jak to są te drzwi lekkie, takie najtańsze skrzydłowe.
Tutaj, tu gdzie jest to poprzybijane na te zszywki, to były okienka, a nie bardzo miałem jak to wyjąć. Ścianki już były pokazane chyba, z tego co wiem, ale nie było tego, nie było pokazane to, że bieliłem tutaj. Na początku już wszystko wybieliłem, tutaj tą podłogę i przy okazji tutaj samicy tej klatkę też całą wybieliłem. No. Tutaj tak z takich rzeczy to było chyba na tyle. Jeszcze tylko dorobić trzeba drugie drzwi tutaj. Takie same. Tutaj o. Tutaj nie wiem, jak w końcu to wyszło, że tak jakoś wyliczyłem, że ta klatka jest trochę mniejsza od tej. Ale to nie przeszkadza, bo tutaj jest różnica jakoś 5 cm chyba. Jakoś jest tak mniejsza. No. No więc po prostu ta klatka będzie trochę większa. Ale i tak miałem taki zamysł, żeby tą klatkę móc w każdej chwili, odkręcając kilka wkrętów, zrobić na jedną taką dużą klatkę. No wiadomo, jakbym chciał mieć jakieś tutaj młode, nie do końca tam na wybiegu wszystkie, czy jakieś samce czy samiczki tutaj oddzielić, no to też będzie taka możliwość. Bo tak jakbym chciał na samym wybiegu trzymać samce i samice oddzielone, no to za bardzo by tam miejsca nie było dla jednych jak i drugich. Więc jak będzie taka potrzeba, jak samców będzie mniej lub więcej, to się jakoś to podzieli. Tych, których będzie mniej, to tutaj się te klatki rozdzieli lub po prostu ulokuje je jakoś w tych niższych partiach klatki. No. To było chyba na tyle z tego filmu. Z tego co tak teraz tu patrzę, tutaj już poidełka sobie dokupiłem. Kolejne. Jest jedno tutaj, jedno tutaj. U tych małych króliczków. Tylko zauważyłem, że one wolą pić z tego, co mama pije. Się tak nauczyły. Takich mama wychowała. Więc niech tak piją. Dobra, to było chyba na tyle. A jeszcze chciałem dodać, że króliczki już sobie jedzą. Podjadają od mamy. Zabierają mi jedzonko. No ale wiadomo, już teraz będą się usamodzielniały powoli. A tutaj dałem tak dużo słomy, bo sama samica potrafi zjeść połowę tego, powiedzmy tak jakoś. A jak dojdą jeszcze do tego młode, to sobie będą chrupały słomę. Jakoś tak wyszło, że króliki u mnie tak lubią słomę jeść. No, to było chyba na tyle z tego, co już tutaj chciałem powiedzieć, bo film strasznie długo trwa, ale no cóż, chciałem wszystko tutaj powiedzieć. No i to na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.